Cześć kochani! Witam was wszystkich bardzo serdecznie.
Dzień dobry.
Dzisiaj mamy kolejnego vloga, takiego w sumie na luzie. Jula sobie może troszeczkę wsiądzie, pojeździ. Mamy dzisiaj bardzo ładną pogodę, szczerze wam powiem, bo ostatnio było naprawdę, naprawdę średnio. Więc wyjątkowo dzisiaj jest ładnie. Trochę plac wysokł, wezmę Pokiego na lążę. I tak naprawdę szykują się tutaj u nas duże zmiany. Cześć Poki. <laughs> Szykują się u nas duże zmiany. O, tam Kuba spaceruje z Luncią. <laughs> Ale o nich dowiecie się w kolejnym vlogu niebawem. Chciałabym wam też powiedzieć, że na moim Instagramie tutaj macie nick. <laughs> Odbywa się konkurs, naprawdę bardzo duży konkurs z wieloma fajnymi nagrodami, z wieloma konkurencjami i naprawdę dużo osób może wygrać, więc was zapraszamy serdecznie. Tak, i bierzemy Pokiego, wyczyścimy. Mamy dzisiaj też w planach jakąś sesyjkę, Boże, zupku, ale ty jesteś zaspany dzisiaj coś. Ile masz muszek? No. A więc bierzemy Pokiego, trzeba go wyczyścić, zobaczcie jaki brudny. Brudny jesteś. No. I co, coś chcesz powiedzieć jeszcze? Powiedz, co tam u ciebie słychać, bo nie było dawno takich vlogów ze stajni.
Ach, świeci mi w twarz. O nie, wszystko git. Miód, malina.
<laughs> Wszystko cacy.
Wszystko cacy.
No, więc taki będzie nasz plan.
<laughs> Kuba ukradł mi psa.
Zobaczymy. Kuba ukradł psa, chyba poszedł na spacer, może w poszukiwaniu grzybów.
Tak, on poszedł na grzyby.
A, poszedł na grzyby. Chciałam sobie Pokiego wziąć na spacer, ale chyba pójdziemy polążować się Poki. Co ty na to, bo dawno nie chodziłeś, a przyda mu się trochę ruchu. Jutro znowu ma u nas padać, więc no jest straszna pogoda. Powiem wam, że przez tydzień to może 2 razy wzięłam Pokiego na lążę, nie? I to jeszcze taką, wiecie, bardzo delikatną, bo było ślisko, nie mamy hali, jest no nieprzyjemnie troszeczkę, ale to tak w zimę będzie tutaj wyglądać. No więc dlatego szykują się niebawem zmiany. <laughs> Nie? Pewnie będziecie tego vloga oglądać w niedzielę, a już w poniedziałek dowiecie się, jakie to są zmiany, albo we wtorek. Więc obserwujcie na pewno mojego Instagrama, bo tam szybciej się dowiecie, <laughs> Poki. Tam szybciej się dowiecie Julii Instagrama, bo również wstawia super relacje i też będziecie wiedzieć.
Zgadza się. Strasznie mi świeci w twarz.
Mi też właśnie.
I się wykrzywiam. No.
<laughs> Więc polecam. O, patrz, przyszedł.
O.
Więc tak, obserwujcie nasze Instagramy, bo już w poniedziałek wielkie zmiany, a my się widzimy niebawem, idziemy z Pokim do stajni. Chciałam jeszcze wam powiedzieć, że Poki jest na nowym pastwisku razem z całym stadem. Już w tym pastwisku zimowym. Tu mają, widzicie, takie jeziorko.
Tam też mają... O! Dalej! <laughs> Weszłam w jakieś błocko, zapadłam się. <laughs> Więc tak. Mają nowe pastwisko i już na zimę...
Mordę jeża. Stara.
I już na zimę zostają na tym pastwisku.
Ja tego nie podniosę. O, w mordę.
Dlaczego?
No nie wiem.
Dawaj, strongman. Oj, o Jezu. Ale chodź.
Wychodź. Przecież to jest strasznie ciężkie.
Tak?
A ty stoisz i patrzysz na mnie.
O, lubię na ciebie popatrzeć.
No ale nie w takim momencie.
Pomóc ci?
No.
Strongman, ty to się nadajesz do Fame MMA.
No bez kitu ja bym poszła, ale nie chcą mi dać nikogo.
O, jeżdżą motoreczkiem.
Gdzie mój pies?
Kuba! Tam gdzieś. Gdzie masz psa?
Chodź! Nie właź z nią w jakieś wielkie chaszcze, bo jej się chyba preparat na kleszcze skończył.
Okej, Pokiego wyczyściłyśmy razem z Julcią. Julcia mi porobiła zdjęcia. Teraz bierze się za swoją Dianę, będzie zaraz siodłać, a ja wezmę Pokiego na lonżę. I jest z nami też Kubuś. Przywitaj się, Kubuś. <laughs> I ponagrywa wam trochę z lonżowania.
Jeszcze raz.
Chodź, Wysa, idziemy tam.
Nie pasują te niebieskie ochraniacze do zielonego czapraka.
Wiem, że nie pasują, nie miałem innych ochraniaczy, a nie miałam niebieskiego czapraka.
Ale popracowałem. Jakby się nie wiercił. Oho. No ale ty się wiercisz, gałganie. Stój! No bez przesady ty. Och. Ale się ośliniłem dzisiaj. Popracowałem, nie? Popracowałem. Prawie.
Nie wiemy czemu, ale Poki ma jakieś takie dziwne czarne przebarwienia. W sensie sierść mu zeszła z grzbietu i nie wiemy, czy to po prostu jakieś uczulenie może być, czy gdzieś się drapał i po prostu to zeszło. No ale umyliśmy to delikatnym szamponem z Your Horse i zobaczymy, czy się poprawi, nie? Może ty tarłeś gdzieś w polu i tak zrobiłeś. Jula już sobie jeździ, będzie miała trening skokowy. Z której sobie życzysz?
Prawej. To mów.
Tylko od tamtej strony masz najechać.
No to wiem.
Z jednej i z drugiej masz najechać. Galopuj! Trzymasz tempo, tylko nie goń. Na lewo też jedziemy. Nie, wycofaj, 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 wycofaj. O, super. I na prawo jedziesz. Przeszkody konik będzie skakał. Dobrze. Ją. O, super.
<laughs>
Łyda. O, super. Okej, to... Jedź, jedź. I ładnie, i ładnie, równym tempem. I już do tyłu. Pięknie wycofane, dobre. Dobra. Do tyłu. Tak, jeszcze raz.
Odwróć się, Miśko.
Tak!
Odwróć się, mówię, a nie uśmiechnij. Ale musisz włosy wziąć.
Dobra, nagrywa Jula. Jula, Kuba, Jula, Kuba, Kuba i Jula. Nie kładź się! Nie kładź! Tak, pięknie.
Nie dadzą.
Jula, tylko od razu po stacjonacie do tyłu, tak? Tak. Nie kładź się, poczekaj na nią. Jedź!
W mordę jeża.
Powtórz jeszcze raz. Trochę się straszy. Usiądź, usiądź w nią. I czekaj na nią. Tak? Do tyłu. Jesteś wolna.
Luna! Luna!
Idziemy z konikami już na pastwisko. O, dziewczęta. Hejo! <laughs>
Wszystko już?
Chyba tak. Jula, gdzie idziesz? A, bo tamtędy, dobra. Zapomniałam. <laughs> Chodź, Poki. <laughs> Ale się opierdzielasz? Strasznie. O, koniki już na pastwisku tutaj są wszystkie. Tylko jeszcze te dwa nasze gnomy sobie piją ze stawku. O, tam widzicie, mają drugi. Więc tak. <laughs> Patrzcie, strongman.
Nie mogę.
Nie możesz.
Szlak by to.
<laughs> Pomogę ci zamknąć, stój. Chodź.
No na swój.
Jesteś wolny.
O nie!
O, jeszcze cyrkówka.
Cicha.
O, proszę. Od razu. <laughs> Ups. Na drugą.
Nie.
Od razu. Ach, jak przyjemnie.
Ja jutro na niej nie jeżdżę.
A jutro będzie padać. A Poki tam sobie poszedł.
Ach, to dobrze, że nie.
<laughs> Ale duża dupa ledwo wstała.
Dobrze ci.
No, <laughs> chyba tak. <laughs>
No ładnie, ładnie wygląda.
Paki tam sobie pomaszerował. W sumie to nie wiem, gdzie on idzie.
On ma swój.
<laughs>
To takie.
Ale to ciężkie jest. <laughs>
Szlak by to chodź tu. Zdążo mała, ja cię kiedyś ulintuję, wyglintuję cię, zginiesz marnie.
Żrę trawę.
A tego głupia jest.
Tak się przestraszyła mama, a ty co robisz? Bo Lusia dzisiaj wpadła pod nogi Diany. I to Lusia wpadła, ale na szczęście Diana nie zrobiła jej wielkiej krzywdy.
Nie wiem, ja widziałam tylko, jak podnosi kopyto, odwróciłam wzrok, bo nie chciałam tego widzieć.
Ale nie, ona po prostu przeszła nad nią jakby. Ona tylko się pod nią poturlała, tak wiesz, o.
No bo jak Diana podniosła kopyto, to się odwróciłam, żeby nie...
Ale sarenka nasza Luneczka się przestraszyła.
No i dobrze.
Od razu przybiegła do mnie. <laughs> Dobrze, kochani, to by było na tyle w dzisiejszym filmie. Przypominam, że na Instagramie trwa konkurs, więc zapraszam. Tutaj macie...
Luna.
<laughs> Tutaj macie mojego Instagrama, więc zapraszam Was serdecznie, naprawdę bardzo fajne nagrody. No i tak jak mówię, jutro wielki dzień, będzie się działo. Dla Was tak naprawdę jutro, dla nas to jeszcze tydzień.
No.
<laughs> Ale dla Was to już jest już jutro, więc śmiało obserwujcie nasze Instagramy, bo będzie się działo. A w poniedziałek lub we wtorek pojawi się z tego film, albo może i w środę.
No już to mówiłaś.
Tak mówiłam, ale jeszcze przypominam jeszcze na sam koniec, żebyście pamiętali o tym, bo mówiłam to na początku, może wiesz, nie będą pamiętać.
Wszystko już to mówiłaś.
<laughs> Więc tak, my się z wami żegnamy. Kuba też tam wam macha, widzę. <laughs> Buziaki, cześć, pa!